No cześć. To jest klatka moich ptaków. I chcą się wydostać z klatki. No ale nie mogą. Nie wiem, co im jest, czy są wściekłe, czy co, ale po prostu popatrzcie, co one robią sobie. To mają obok okna jeszcze specjalne zrobione. No nie wiem, co one chcą. No to wszystko. Wody mają, wszystko mają, ale nie wiem, co im jest. Może. Klatka jest oczywiście samoróbka. To sam ją robiłem, chyba tylko tą przednią ścianę robiłem. Ale